Music cue.
You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
Hej, cześć wam wszystkim, z tej strony Łukasz i zapraszam was do kolejnej reakcji na moim kanale w naszym męskim maratonie. Tym razem kolejna prośba, co była? Kai Peaches, czyli jego najnowszy comeback. Chyba singiel? Nie wiem, za bardzo tam nie ten. Nie kojarzę, kto co z chłopaków z męskich tych wydaje. Ale to spokojnie, możecie mnie troszkę pohejtować za to. Za tą ignorancję malutką. Ale zobaczymy, zobaczymy. Nie pamiętam kto, ale na twoją prośbę sprawdzimy sobie. No nie, angielski, jest angielski. Jak już muszę, to angielski. Dobra, moment. Ktoś to ewidentnie w Minecrafcie gra budował. Zbudował dach? I te pozbijał. Pachołki, czy co tam można innego budować, nie? I został sam dach w powietrzu.
Pretty girl, you like peaches. 소프트하게 감싸 입안 가득 번진 sweetness.
Będzie taki miks, nie? Nowoczesność, tradycja.
Feels good to be the bad guy. 이미 삼켜버린 주스 그 순간 깨져버린 룰 조용히 주고받는 비밀 아무도 믿지 못할 꿈.
Tam się nie będzie żadna mocna muzyka, nie? Taka będzie taka odprężająca.
난 너의 나쁜 hobby 더 가빠지는 호흡이 날 미소 짓게 만들어 널 더 끌어안게 해. Pretty girl, you like peaches. 소프트하게 감싸 입안 가득 번진 sweetness.
Ej, to naprawdę tak pod dżemkę idealnie by się nadawało.
Feels good to be the bad guy.
Nie, że nudne, nie, że nudne.
둘이 헤매는 밀림 너무 달콤한 기분.
Tylko ta melodia tak...
Baby, close your eyes.
Wiecie, nie?
그저 느껴봐. 서로를 나눠 마신 찰나의 순간 둘의 환상은 더 무한해져가. 귓가에 속삭여줘 꿈보다 더 달게.
Taka trochę teatralna sceneria.
이미 중독돼버린 나 내 위로 미끄러진 너의 부드러운 손길 날 집중하게 만들어.
Strasznie ciekawe. Jak myślisz, to zawsze.
오직 너만 보이게. Pretty girl, you like peaches. 소프트하게 감싸 입안 가득 번진 sweetness. Feels good to be the bad guy.
Ua, tamtego ma.
둘이 헤매는 feeling 너무 달콤한 기분.
Chociaż ta w krótkich też całkiem. Ostatnio tak uciekam dziewczyny, ale no wiecie.
Baby, close your eyes. 그저 느껴봐.
A nie, ta w tych takich brązowo-rudych jest naprawdę ładna.
돌이킬 수 없이 스며들지 깊이. 감미로운 kisses 그 안에 영원히 넘쳐버릴 만큼 나를 채워줘. 너를 위한 마음이 계속되도록. 파도치듯 넌 휩쓸어간 날 내일을 떠올리기엔 아쉬우니까 집중해줘 all day. 너 하나면 okay. 벗어날 수 없어 너. Pretty girl, you like peaches. 소프트하게 감싸 나를 감싸는 너. 입안 가득 번진 sweetness. 가득히 번진 sweetness. Feels good to be the bad guy. Feels good to be the bad guy. 헤매는 feeling 너무 달콤한 기분. Baby, close your eyes. 그저 느껴봐. Yeah.
Co by tu powiedzieć? Nie wiem. Nie mam pojęcia, co tu powiedzieć. Na pewno jest to coś ciekawego i mocno kontrastującego z takim typowym mainstreamem, gdzie jednak ta energia, ten silny, mocny, szybki beat jednak gra główną rolę. A tutaj mamy bardzo, i to bardzo, bardzo spokojną piosenkę, Pod, tak jak mówiłem, dżemkę lub takie przytulanie się ze swoją wybranką serca. To taka, no jest to gdzieś tam romantyczna ta piosenka, tak? To dość ciekawe na pewno. Jakby to ująć. Ona raczej nie jest do takiego, przynajmniej dla mnie, dosyć codziennego słuchania. Jest może nawet zbyt spokojna. Ale na odprężenie, na dżemkę, na właśnie jakiś taki spokojny czas. Czemu nie? Czemu nie? Na jakieś takie ukojenie nerwów. Może, może. No jest to dość ciekawe, jest na pewno ciekawe, inne. Nie, no, mówię, ja do tego nie wiem, jak podejść, bo w tym momencie, nie mówię, że kiedyś tam indziej nie spodoba mi się, ale w tym momencie to było troszkę za spokojne. I może się niektórym wydawać nudne. To bym się wcale nie zdziwił. Nie chcę tego nudnym nazywać, ale było troszeczkę za spokojnie. Tak ciutkę, ciutkę za spokojnie. Ale cóż, to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pamiętajcie o dzwoneczku. Link do MV będzie oczywiście w opisie. I co? Widzimy się już niedługo. Także trzymajcie się ciepło. Hejos.